Dzień dobry. To jest jednokierunkowa. Dzwonimy na policję? Dobra. Ja się nie odsunę. A pan, pan jest zapięty? To jest jednokierunkowa, nie? Wesołych świąt.
Czekam pod drzwiami jestem.
Ja jestem pod ratuszem.
Pod ratuszem? No bo ja jestem pod twoimi drzwiami, nie czekam, nie? No dobra, to chodź.
No to idę, idę. No to chodź na dół, no.
No dobra.
Nie chce mi się czekać na policję, wiesz? Zanim oni przyjadą, zanim go ukarają. Poza tym ja wiem, kto to jest. I on też wie, kim ja jestem. Grzecznie się zapytuję. Mam... Co, Tony?
Witam, witam. Pozdrów wszystkim.
Co tam?
A dobrze tam?
No, rewelacja.
No, właśnie na rowerze.
Gdzie jedziesz? Gdzie? Ej, masz szlugę?
Spacer. Mam.
Daj mi. Za te wszystkie szlugi, co ci dałem, dawaj dwie, dawaj dwie od razu.
No, <laughs> koron mam.
Dobra, dobra, daj, dobra, daj jedną, no. Niech ci będzie.
No jeżeli chcesz, dwie.
Masz, setka to jedna wystarczy. No. Dziękuję. Gdzie jedziesz?
No, spacer.
Spacer, ja?
No.
Pięknie.
No.
No. Będziemy gadać.
No.
Może po świętach na rower, bo teraz lipa.
Spoczko.
Dobra, co Przemuś? Co tam masz? Idziemy, Tony, na rynek jeszcze. Chodź, Przemek. Cheers and beers. Dziękuję. Co tam masz?